Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Moim i Państwa gościem jest Tomek Szwejgiert, wieloletni współpracownik C B A, wcześniej wywiadu, od kilku lat dziennikarz, współautor biografii szefa bezpieki PiSu Mariusza Kamińskiego, osoba bardzo mocno inwigilowana systemem Pegasus.
Dzień dobry Państwu.
Wydano na to wiele milionów złotych państwowych, czyli człowiek, który ma coś ciekawego do powiedzenia. A dzisiaj, drodzy Państwo, porozmawiamy o tym, że pan prezes Jarosław Kaczyński zażądał od swoich podwładnych bezpieczniaków, aby nas ukarali i doprowadzili do przed oblicze, no właśnie, no przecież nie wymiaru sprawiedliwości, czyli po prostu, po prostu ukarali.
No tak, pokazuje to bezsilność pana Jarosława, który de facto przestał rządzić. Ja wiem, że to jest takie bardzo, bardzo dla niego przykre, bo nie powiem, żeby nas to nobilitowało, że ogląda nasze filmiki. Jest nam wszystko jedno, my chcemy dotrzeć do państwa i państwu wytłumaczyć, a nie panu Kaczyńskiemu. Natomiast rzeczywiście pan Jarosław Kaczyński w szczególności bardzo źle odebrał to, że obnażyliśmy architektów, którzy wo, wo, wokół niego, wokół niego podpowiadają mu te scenariusze, które się realizują. Jednym z tych architektów jest pan profesor Paluch. Tu ty, Janku, zrobiłeś materiał.
No człowiek, człowiek tak, że człowiek, człowiek, który jest jego doradcą, takim można powiedzieć spin doktorem politycznym, człowiekiem, który odpowiada za kreowanie narracji. Myślę, że możemy zaryzykować hipotezę, ja już zresztą mówiłem, iż jest to człowiek, który odpowiada za powrót do kłamstwa smoleńskiego, czyli do opowiadania o tym, że w Smoleńsku w dwa tysiące dziesiątym roku doszło do zamachu. Natomiast ja mówię o czymś takim, drodzy Państwo, że Jarosław Kaczyński polecił swoim podwładnym łamanie prawa, czyli bezprawną inwigilację mnie i Tomka dostępnymi im metodami. W tym znowu, drodzy Państwo, nie wszystkie metody są legalne, ponieważ służby podległe panu Kaczyńskiemu jako wicepremierowi do spraw bezpieczeństwa mają różne programy parapegasusowe, którymi próbują nas traktować z różnym powodzeniem, z różnym skutkiem. Natomiast no, my mamy świadomość tego, że jesteśmy obiektem tego typu działań i to jest, drodzy Państwo, bardzo niefajnie, jeżeli w państwie, jak to się mówi, sąsiadującym z teatrem wojny, polskie służby zajmują się polskimi dziennikarzami, a dokładniej próbą ustalenia, skąd czerpią swoje informacje. Ja to zawsze pamiętam, że to zasada była taka, że to ci, co to mają te informacje, to swoich pilnują, a nie idą do dziennikarzy, żeby, krótko mówiąc, to jest po prostu łamanie prawa, to jest wyłudzanie zgód na podstawie jakichś lewych wyjaśnień, na podstawie jakichś notatek operacyjnych, co to nie usłyszeliśmy w ciemnym pod koszem na śmieci, co to kto nie powiedział, albo nagrywanie kolegi, który imituje informatora i, i przekazywanie, że to jest Wielka, ściśle tajna tajemnica, o której się dowiedzieliśmy. Oczywiście nie możemy zdradzić tutaj na tym etapie sądowi tego informatora, ale ten sąd w tym momencie, widząc te wszystkie rzeczy, klepie nam jakąś zgodę na technikę, a my uznajemy, że ta zgoda na technikę oznacza zgodę na użycie wszelkich środków inwigilacji dostępnych służbom.
Tak, no, jak powiedzieli nam e, ludzie ze służb, podali taki ciekawy przykład. Powiedzieli, no wiesz, słuchaj, krawiec szyje ubrania i dobry krawiec szyje ubrania dla szczupłych, tęższych, wyższych, niższych, ale jest problem, bo oni wyrzucili wszystkich krawców. No i to jest, i to jest duży kłopot rzeczywiście, dlatego
Bo u nich, u nich się tą sprawą krawiecką, czyli robotą specjalistyczną zajmują się byli strażnicy miejscy, czyli specjaliści od zakładania blokad na koła i wlepiania mandatów.
tak.
No. Ty zresztą parę, zdaje się, dostałeś na naszych spotkaniach.
Ta, w, tutaj dostałem jeden, jeden mandat, w szczególności koło ciebie, gdzie czekano na mnie, tak, dostałem koło ciebie jeden mandat w wysokości stu złotych, a to już dawno, dawno temu tak dostałem. No, oczy, zapłaciłem oczywiście, tam nie było, nie było żadnego znaku, nie miałem czasu już kłócić się, bo ja nie jestem pieniaczem, także dobrze, jeżeli no, ci państwo musieli wykonać swoją, swój obowiązek, proszę bardzo. Widać było, że byli bardzo przestraszeni, ja nie będę ich stresował.
Ale zasada jest taka, bo drodzy Państwo, pojawiły się głosy, iż nazywanie tego, co się dzieje w Polsce, budową putinizmu, czyli systemu takiego, w którym nie istnieje konkurencja polityczna, nie istnieje niezależne dziennikarstwo, nie istnieją niezależne sądy, już o prokuraturze to już nie wspominając, bo tam chyba nigdy nie istniała, ani niezależne organy ścigania, że to jest nadużycie, że porównanie Kaczyńskiego do Putina jest nadużycie. To czym jest nadużycie w sytuacji, w której reakcją na krytykę medialną jest agresja i próba zniszczenia ludzi przy pomocy służb i przy pomocy e, organów ścigania?
Szanowni panowie, no skoro już tak się dzieje, no to musi boleć. Janek wam wytłumaczył i wytłumaczy wszystkim ludziom, bo to się wszystkim należy. Sprawdzajcie państwo przepływ danych. Janek to dokładniej powie, jak to wygląda.
To jest, znaczy, drodzy Państwo, każdy telefon komórkowy ma określoną przepustowość. To operatorzy podają zbiorczo, dla każdego numeru podają zbiorczy pobór i wysyłanie danych. W momencie, w którym na przykład w jednym miesiącu macie trzysta kilo, a w drugim na przykład macie dziesięć giga, no to oznacza, że coś się wydarzyło. Takie standardowe używanie powinno, jeżeli ktoś nie ogląda za dużo filmów, to się powinno zamknąć w granicach między dwa a pięć giga. W związku z tym e, używanie e, nagle większej ilości danych, przesyłanie tych danych może nas prowadzić na to, że ktoś po prostu nielegalnie korzysta z informacji ukrytych w waszym telefonie. To przede wszystkim jest adresowane do kolegów dziennikarzy, szczególnie tych, którzy nieprzychylnie Wypowiadają się na temat i rządzącej partii prezesa Jarosława Kaczyńskiego, ale także działaczy organizacji pozarządowych, działaczy ochrony praw człowieka, prawników, adwokatów, sędziów. Sędziów, no, sędziowie mają trochę większą wiedzę, trochę też większy parasol ochronny, ale też proszę się nie czuć zupełnie bezpiecznymi, dlatego że chociażby ostatnio dostaliśmy informację wiarygodną, iż nasza rozmowa w sądzie na Kocjana została, e, stała się przedmiotem notatek służb, e, czyli już nawet korytarz sądowy, na którym e, rozmawiają ludzie z adwokatami, z, no, rozmawiają przede wszystkim o tajemnicach obrończych. Nawet tam mamy do czynienia z rejestracją rozmów.
Szanowni Państwo, najgorszym jest to, że ten system w niedużym stopniu służy do tego, żeby podsłuchiwać adwokatów i, i podsądnych, czy, czy ludzi, którzy są w sądzie.
No to tak, nie ma.
On niestety służy do dyscyplinowania sędziów, tak mi to określono. To już jest bardzo poważne przestępstwo. Spodziewam się, że po zmianie, bo spodziewam się, że po, po zmianie władzy, po zmianie władzy może być tego naprawdę duży kłopot.
Oba są bardzo poważne.
Naprawdę duży kłopot.
Znaczy to nie, no to oba są, to, to, to jest po prostu, generalnie to polega na tym, że Putin, putinizm w wykonaniu Jarosława Kaczyńskiego polega na założeniu, że wszyscy nasi przeciwnicy mają jakieś brudne sekrety tak. I naszym, naszą rolą jako władzy jest to, że my mamy prawo dotrzeć do tych brudnych sekretów i wykorzystać je do tego, żeby złamać ludzi, zniszczyć im życie. Bo czasami to nie jest jakiś tego, czasami to jest na przykład romans polityka, który reprezentuje wartości chrześcijańskie, odmienna orientacja seksualna. To przecież się pojawiało przy okazji rozczłonkowywania partii Jarosława Gowina.
Tak.
Pojawiła się informacja, że jednego z członków tej partii właśnie na takiej...
O tych kompromatach.
Tak, że właśnie na kompromatach obyczajowych tak. podchodzono go, tam nie precyzowano nazwisk, natomiast się pojawiało, że właśnie uciekano się do takich e, tych. Więc ja, ja i Tomek mamy doskonale e, świadomość tego, że szukacie, czego szukacie? No, szukacie, szukacie jakichkolwiek nielegalnych pieniędzy, szukacie jakichkolwiek e, oczywiście źródeł, no, e, którędy ta informacje ciekną. No, więc e, powiem wam tyle. No, na razie obaj wiemy, obaj, no, my z Tomkiem i plus wy, którzy to robicie, wiecie, że na razie sukcesów nie ma. No więc pytanie jest takie, skoro przez te już sześć lat sukcesów nie było, nie macie i nie trafiliście żadnego źródła, to mając Pegasusy, teraz macie coś słabszego niż Pegasus, ale równie wredne i ekspansywne.
No walczą predatorem i, i klonami.
No prawdopodobnie. I to pytanie, dlaczego miałoby się wam teraz udać? To, że teraz chwilowo nie przekazywaliście zdobytych informacji do trolli internetowych, nauczeni doświadczeniem, że mogą być fałszywe, to nie oznacza, że nie zostaliście namierzeni. Zostaliście namierzeni praktycznie natychmiast. Więc, e, drodzy panowie, my w ogóle zakładamy, że żyjemy w panoptykonie. Panoptykon to jest takie idealne więzienie wymyślone. E, w, zresztą fundacja się właśnie tak nazywała. To polegało na tym, żeby stworzyć wrażenie takie, że osadzony nigdy nie wie, czy jest obserwowany, czy nie jest. W związku z tym e, nie może nigdy być pewien tego, jak się ma zachowywać, w związku z tym ma się zachowywać bezpiecznie. I taki właśnie panoptykon, żeby próbuje nam zbudować Jarosław Kaczyński. Docelowo to jest bardzo bliskie chińskiemu modelowi cywilizacyjnemu, gdzie są jeszcze kredyt społeczny, że jak rozrabiasz, że jak na przykład napiszesz negatywne komentarze na Twitterze, na tym, to na przykład nie dostaniesz zgody na wyjazd do innego miasta.
Tak.
Tak jest w Chinach, że nie możesz, możesz nie dostać zgody na kredyt, ba, możesz dostać ograniczenie do korzystania z własnych pieniędzy. Jeszcze jest lepsze to, że nawet użycie tak zwanego systemu Tor, czyli chroniącego twoją prywatność w internecie, nie, to jest, to jest karane, tak.
Jesteś podejrzany od razu.
Bo twoja, ty masz być się tak zachowywać, ty masz być otwarty, władza chce, nie masz powodu, nie masz powodu mieć nic do ukrycia.
Nie masz nic do ukrycia. Tak.
Jeżeli masz coś do ukrycia, to już władzy się nie podobasz. I Jarosław Kaczyński, całe szczęście, że on słabnie, drodzy Państwo, bo on słabnie. To, to nie jest tak, że on nie skrzywdzi jeszcze żadnych ludzi. Natomiast y, może się okazać tak, że jeszcze tuż przed upadkiem tego reżimu y, zaczną po prostu szaleć, zamykać. Chociaż ostatnia porażka przez y, wypadku pana Nitrasa, gdzie odrzucono uchylenie immunitetu, uczy, że już nawet jego właśnie...
No i te wszystkie, i te wszystkie wrzutki dotyczące bezkarności albo dotyczące zapewnienia sobie kolejnej jakiejś nowej broni, czyli powiedzmy zabierania majątków.
A. Bez decyzji sądów. No mieli, chcieli wprowadzić coś takiego, że pan minister Kamiński jednoosobowo może zabrać komuś majątek polskiemu obywatelowi, ponieważ on ma uzasadnione podejrzenia, że...
Tak.
No drodzy Państwo, to jest po prostu, po prostu bolszewia.
Już wprowadzono to, że każdy naczelnik Urzędu Skarbowego od lipca będzie mógł na podstawie wskazania palcem, bez żadnych dowodów, bez żadnych wyraźnych symptomów tego, że ktoś łamał, łamał prawo, bądź, bądź będzie mógł oglądać konta.
Od, od lipca będzie mógł oglądać, będzie mógł oglądać konta. To, to,
Tego nie ma nigdzie na świecie. Znaczy jest w państwach totalitarnych, tak, tak.
no to właśnie, no i to, to jest, PiS nam buduje takie państwo totalitarne. Jarosław Kaczyński zdenerwował się, drodzy Państwo. Film, w którym, który nakręciłem specjalnie dla Tomka, ponieważ jednym z powodów przetrzymywania go w areszcie była jego wiedza na temat przykrywania materiałów, wycieku z materiałów operacji W S I Buś dotyczącej prywatnych spraw Jarosława Kaczyńskiego, jego romansu z byłym oficerem Wojskowych Służb Informacyjnych, wówczas oficerem. To, to ten materiał przekroczył niedawno milion e, oglądających i to też jest coś, co Jarosława Kaczyńskiego boli. Natomiast polityk, który chce mieć władzę w demokratycznym społeczeństwie, musi się zrozumieć, że ceną za to jest to, że podlega kontroli dziennikarzy. To nie jest, to nie jest tak, jeżeli, jeżeli człowiek, który jest, ma władzę, uważa, że nie można go krytykować, że krytyka jego powoduje, że każdy dziennikarz ma się zastanowić, czy chce, żeby jego życie prywatne, żeby jego wszystkie sprawy były inwigilowane przez służby, to to jest, to, znaczy to jest taka właśnie ubecka mentalność i to coś takiego to trzeba jednak wynieść, głęboko mieć w psychice, żeby nie rozumieć, że mm, demokracja polega na tym, że idziesz po władzę i rezygnujesz.
Społecznej, nie tylko.
Jak masz tą władzę, no to idąc po tą władzę decydujesz się na to, że masz mniejsze prawo do ochrony swojego dobrego imienia, masz mniejsze prawo do ochrony własnych tajemnic i musisz się poddać pod to. I jak się nie podoba, to po prostu nie bierzesz władzy.
Jak widzicie Państwo,
No.
jak widzicie Państwo, nie reagujemy na te personalne ataki, próba zakłamywania rzeczywistości. Może kiedyś do tego odniesiemy się. Uważamy, że teraz przekaz dla Państwa jest dużo ważniejszy. Największym problemem Pana, Panie Jarosławie Kaczyński, jest to, że w Pana nie wierzą Pana ludzie. Pana ludzie zorientowali się, że to, co Pan mówi, to są rzeczy niesprawdzone, jest to nieprawda i to nie jest socjotechnika z naszej strony, tylko naprawdę większy dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych ludzi w służbach, w sądach, w prokuraturach są to normalnie myślący ludzie, którzy by chcieli funkcjonować w sposób normalny. A Pan im tego nie, w normalnym państwie, a Pan im na to nie pozwala.
W normalnym państwie.
I oni powoli przestali się bać. Ma Pan kłopot.
Drodzy Państwo, prośba o udostępnianie jak najszersze tego materiału, bo uważamy, że ludzie powinni się dowiedzieć od chociażby o tym, że władza nie szanuje ich prywatności, jeżeli jego, ich prawa do prywatności, jeżeli są przeciwnikami PiSu.
Wydaje olbrzymie pieniądze.
Łap, łap, łapka do góry oczywiście i subskrypcja kanału, jeżeli jeszcze nie jesteście Państwo naszymi widzami. Do widzenia.
Do widzenia.